Świetnych gier dzisiaj na rynku nie brakuje. Biblioteki Steama, P S A czy Switcha wręcz uginają się od fenomenalnych tytułów. Jeżeli ktoś chce pograć w pierwszoosobową strzelankę, może to zrobić. W grę wyścigową jak najbardziej. Jednak przynajmniej dla mnie jednym z najfajniejszych aspektów gier są sytuacje, w których tą radością z grania można podzielić się z drugą osobą. I tak, mówię tutaj oczywiście o grach typu multiplayer, których również w ostatnim czasie przybyło całkiem sporo i które podbijają zarówno serca graczy, jak i rankingi sprzedaży. I oczywiście tutaj też każdy ma swoje preferencje. Niektórzy będą godzinami zagrywali się w C S A czy w Valoranta, a jeszcze inni wybiorą FIFA czy na przykład Lola. Jeżeli o mnie chodzi, to zawsze ciągnęło mnie bardziej w stronę gier, które mają wolniejsze tempo rozgrywki, ale które stawiają na kooperację pomiędzy graczami i przez to są w stanie dostarczyć fajnych, wspólnych doświadczeń. Dlatego też przygotowałem dla Was takie małe zestawienie moich siedemnastu ulubionych tytułów typu multiplayer, które zdecydowanie warto obczaić. Zapraszam! Oczywiście tę listę możemy zacząć tylko od jednego tytułu i jest nim Minecraft. Z pozoru prosta gra z bloków kryje w sobie wiele bardzo ciekawych rozwiązań i mechanik i wciąga na setki, jeżeli nie tysiące godzin. Możliwości, które ogranicza tylko nasza kreatywność, pozwalają na bardzo szeroką paletę interakcji z innymi graczami i tworzenie swoich własnych historii. Przez to jest to gra zdecydowanie warta polecenia, chociaż zdaje mi się, że chyba nie ma na tej planecie nikogo, kto jeszcze o niej nie słyszał. Druga na naszej liście jest Terraria, często nazywana Minecraftem dwa D i to do tego stopnia, że obie gry wspominają o sobie w swoich ekranach ładowania. Tutaj też mamy bardzo podobne elementy jak walka, budowanie czy eksploracja. Wszystkie mechaniki można załapać w locie, dzięki czemu rozgrywka ze znajomymi to czysta przyjemność. A czy zastanawialiście się kiedyś, co by się stało, gdybyście nagle zostali przeniesieni do czasów prehistorycznych? Na to pytanie odpowiada kolejna pozycja na naszej liście, czyli Ark Survival Evolved, która jest tytułem nieco bardziej wymagającym. Dobre rozpoznanie terenu, umiejętność strategicznego budowania i kooperacja są kluczem do przetrwania w tym niegościnnym świecie i poskramiania coraz większych bestii. Niemniej podczas rozgrywki ze znajomymi ta produkcja dostarcza wiele frajdy i zdecydowanie warto dać jej szansę. Jeżeli natomiast mówimy o gigantycznych bestiach, to nie można tu nie wspomnieć o Monster Hunter World. Wspólne tropienie, walka z olbrzymimi, realistycznie zachowującymi się potworami daje mega dużo satysfakcji. Oczywiście, jak to w japońskich produkcjach bywa, tutaj też więcej czasu spędzimy w kuźni, porównując statystyki broni i tryliard ich efektów statusowych. Natomiast same mechaniki związane z walką są tu tak dobrze dopracowane, że jeżeli tylko macie znajomych, z którymi możecie zagrać, zdecydowanie warto spróbować.
Następna pozycja na naszej liście to Rust, czyli jedna z najbardziej cenionych i ciesząca się wysokimi ocenami gra survivalowa. Walczymy tu o teren i zasoby nie tylko z naturą, ale też z innymi graczami. Mamy tu zaawansowany tryb budowania, czy na przykład możliwość poruszania się pojazdami. Rust jest grą o wielu mechanikach i do tego dosyć wymagającą pod kątem samego survivalu, dlatego w dwie osoby gra się zdecydowanie raźniej. Żeby nie było, nie wszystkie gry multiplayer polegają na survivalu. Jedna z najpopularniejszych pozycji na tej liście to Stardew Valley, czyli gra o uprawianiu farmy. Oczywiście z czasem będą dochodzić tam kolejne mechaniki, będziemy walczyć w podziemiach czy korzystać z czarów. Natomiast ten element rolny jest zawsze zachowany, dzięki czemu jest to idealna produkcja, jeżeli chcemy na przykład zrelaksować się po długim dniu. W podobnym tonie utrzymany jest It Takes Two. Muszę przyznać, że jest to jedna z najładniejszych gier, jakie widziałem ostatnio. Ślicznie wymodelowana sceneria i dziesiątki mechanik opartych na kooperacji pozwalają na wiele godzin świetnej wspólnej zabawy. Dodatkowo w tym wypadku wystarczy, że tylko jeden gracz ma kopię danej gry. Drugi może grać za darmo. Dokładnie tak samo jak w najnowszą produkcję Hazelight Studio, czyli A Way Out. Jest to historia o dwóch osadzonych, którzy muszą wydostać się z więzienia. Gra charakteryzuje się wieloma kooperacyjnymi mechanikami, ale też bardzo ciekawie napisaną fabułą, dzięki czemu tej historii doświadcza się bardzo, bardzo przyjemnie. Jeśli natomiast nie jesteście typem gracza, który lubi łatwe gry, co powiecie na Overcooked? W tej grze wcielamy się w kucharzy, którzy muszą przygotować coraz bardziej skomplikowane dania w określonym czasie. Komunikacja jest tutaj kluczowa, ponieważ nikt nie ma na stałe przypisanej roli, a otoczenie potrafi zmieniać się dynamicznie, łącznie z elementami kuchni, które potrafią od nas uciekać. Jeżeli więc lubicie wyzwania, ta gra może być dla Was. Idąc dalej, Dying Light jeden i dwa to jeden z najbardziej rozpoznawalnych polskich tytułów, no i nie bez przyczyny. Parkour po dachach, kraftowanie broni i walka z zombiakami dostarcza tutaj naprawdę masę frajdy. Tym bardziej, że wszystko to możemy przecież doświadczyć z naszymi znajomymi, tworząc określone strategie czy pomagając sobie nawzajem. Zanim jednak mogliśmy grać w Dying Light, mieliśmy Dead Island. Tutaj co prawda nie mamy wszystkich tych mechanik skakania po dachach, natomiast postacie, które możemy wybrać, dużo mocniej różnią się od siebie pod kątem stylu rozgrywki. Tutaj każda postać ma naprawdę spore bonusy do określonego typu uzbrojenia, przez co warto się po prostu go trzymać. Jeżeli ktoś grał kiedyś z Samem B z Home Runem, ten wie, o co chodzi. Idąc dalej, tak jak mówiłem, gry multiplayer rozrosły się dzisiaj już do tego stopnia, że wraz z naszymi znajomymi możemy się też dzisiaj nieco przestraszyć. Mowa tu oczywiście o grze Phasmophobia, w której naszym zadaniem jest odkrycie, jaki typ upiora nawiedza konkretny budynek. Duch będzie zostawiał poszlaki, ale też nasza obecność będzie go irytować, przez co, jeżeli nie będziemy uważni, może on nas wysłać na tamten świat. Uwaga! Gra jest całkiem straszna, ale też wciąga na długie godziny.
Podobnie zresztą jak kolejna pozycja na liście, która jest klasyką w nowoczesnym wydaniu, czyli Rayman Legends. Jest to idealny kanapowy multiplayer, w którym możemy wcielić się w wiele postaci z uniwersum Raymana, zbierać lumy i ratować małaki. Jest to świetna produkcja, jeżeli chcemy się zrelaksować, ale też całkiem spore wyzwanie, jeżeli zależy nam na wymaksowaniu każdego poziomu. Don't Starve Together natomiast to jedna z najbardziej wyjątkowych propozycji na tej liście. Mroczny, niepokojący klimat, głęboki lore fabularny w tle i wiele postaci do wyboru, z których każda oferuje inne bonusy na start, czynią rozgrywkę w Don't Starve Together bardzo, bardzo ciekawą. W tej grze nasza postać musi zadbać nie tylko o swoje przetrwanie, ale też o swoje zdrowie psychiczne, co zdecydowanie nie jest łatwym zadaniem. Krótko mówiąc, jest to gra dla wszystkich, którzy naprawdę lubią twórczość Tima Burtona. Arrrr! Jeżeli jesteście fanami pirackich klimatów, Sea of Thieves zdecydowanie Wam się spodoba. Wspólne morskie wyprawy, bitwy z innymi statkami czy poszukiwanie zaginionych skarbów to esencja tej gry. Po drodze napotkamy chociażby hordy nieumarłych czy różnorakie morskie potwory. Co więcej, ta gra cały czas się rozwija i dodawane są do niej nowe treści. Kolejną grą na liście jest sukcesor do pierwszego Unravel. W Unravel dwa mamy, jak sama nazwa wskazuje, dwa ludziki z wełny, które są ze sobą połączone. Kooperacja jest tu kluczowa, a wraz z nią zyskujemy naprawdę bardzo, bardzo dużo frajdy. Zestawienie zakończę na grze, która jest najlepszym hołdem dla akcyjniaków z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych. W Broforce możemy wcielić się w kilkadziesiąt postaci od Rambro i Brodreda po Brobocopa i Indianę Brosa. Każda postać ma tu unikatowe ataki i zdolności specjalne, więc szerzenie demokracji ze znajomymi nigdy się nie nudzi. Dodatkowo pixelartowa grafika jest tu po prostu śliczna. I tak właśnie prezentują się moje typy na najlepsze gry multiplayer. Oczywiście każdy w tym wypadku będzie miał swoje zdanie, więc napiszcie w komentarzach, która z tych gier podoba Wam się najbardziej, albo jaką dodalibyście do tej listy. Ode mnie to na dzisiaj już wszystko. Mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!